Byłam pierwszy raz i było no, bardzo ciekawie. Podejrzewam, że przyjdziemy jeszcze raz w sobotę. Powinni popcorn sprzedawać jeszcze, to by było genialnie.
Było super, super, świetnie. Pierwszy raz byłyśmy, ale już się długo zbierałyśmy, tak.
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 Za tydzień wracamy.
Było fajnie. No.
Film bardzo fajny, myślę, że trafił w gusta młodzieży, także myślę, że był w porządku.
Bardzo polecam, naprawdę super rozrywka. Zresztą no tak, tak ciepły wieczór fajnie zawsze wykorzystać.
Bardzo fajnie, super. Mam w telefonie wpisane takie o właśnie, co kiedy gracie i mam nadzieję, że będę tutaj częściej.